Seriale policyjne. Na ile jest w nich kłamstwa, na ile jest w nich prawdy.
Pół legenda, pół prawda, pół nieprawda.
I taki mój osobisty faworyt, więc dzisiaj będzie o tym, co prawdziwy policjant sądzi o serialach policyjnych. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. No, jesteśmy praktycznie w dzisiejszych czasach przesyceni takimi serialami, mamy wszystkie różne wynalazki, takie jak gliniarze, policjanci, policjantki, Sprawiedliwy Wydział Kryminalny
Co jest gościu? To chociaż nie przeszkadzaj.
Nie płacz.
On
Nie płacz, Krzysiek, chociaż nie płacz.
i tak dalej. I muszę wam na wstępie powiedzieć, że ja w ogóle nagrałem wam materiał o tym, prawdziwy policjant ogląda serial Gliniarze. Niestety YouTube mi go zrzucił.
Ze stanowiska i to prędko!
Cały film jest nagrany, zmontowany. Dajcie znać, w jakiej platformie chcielibyście, żebym go po prostu wam wrzucił, bo no, szkoda mi całego nagranego filmu, a YouTube jakby chyba nie rozumie, co to jest prawo cytatu, nie rozumie, co to jest prawo do jakiejś tam analizy krytycznej jakiegoś wybranego utworu, no więc shame on you, YouTube. Najpierw sobie rozróżnijmy, co to jest serial kryminalny według mnie, a co to jest serial policyjny. Serial kryminalny to taki serial, który głównie traktuje o przestępstwie i tutaj jakby głównym celem tego serialu jest przedstawienie okoliczności przestępstwa, modus operandi, trochę przedstawienie tego bardziej z perspektywy samego sprawcy i właśnie samego tego czynu zabronionego. Tutaj ta praca policji, działanie policji nie jest aż tak ważne. Jasne, że są oczywiście seriale, które są bardziej przesunięte w tą stronę i pokazują to bardziej z perspektywy organów ścigania, czy z perspektywy prokuratury, czy z perspektywy policji, a są takie seriale, które bardziej przedstawiają to z punktu widzenia ewentualnego sprawcy, jak on się do tego przygotowuje, co tam się dzieje w jego głowie, jak jest właśnie modus operandi tego sprawcy, jakie procesy myślowe u niego zachodzą, jak się ukrywa przed potem policją. Są też takie seriale, które pokazują to bardziej z perspektywy ofiar z kolei, czy bardziej z perspektywy takiej w ogóle trzeciej osoby. Generalnie głównym tutaj całym clue jest jakieś konkretnie popełnione przestępstwo albo konkretny sprawca danych przestępstw. Natomiast jeżeli chodzi o seriale policyjne, no to tutaj głównym celem tego serialu jest przedstawienie mniej lub bardziej prawdziwie pracy policji. Jest jakby już same czyny zabronione nie są takie ważne. Ważne jest to, w jaki sposób działa policja, przygody tych policjantów, jakieś codzienne, nie wiem, rozterki życiowe, codzienne decyzje, które muszą podejmować. I to jest dla mnie serial policyjny. O serialach kryminalnych też na 100% nagram materiał w stylu, nie wiem, co prawdziwy policjant sądzi tam o serialach kryminalnych, jaki jest według mnie najlepszy serial kryminalny, czy tam top 5 najlepszych seriali kryminalnych, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o tych serialach policyjnych. Są takie seriale jak Gliniarze, W11, no chociaż nie, W11 sobie zostawimy na trochę inną część filmu. Są takie seriale, o których właściwie myślę jak najgorzej.
I to są seriale w stylu Policjanci i policjantki, Gliniarze, Sprawiedliwy Wydział Kryminalny. I wielu z was, jak nagrywałem film Prawdziwy Policjant ogląda policjantki i policjanci, to tam się robiły jakieś różne obozy. No tak, że tam policjantki i policjanci to faktycznie jest gówno, ale weź se Bagiet sprawdź gliniarze, albo weź se Bagiet sprawdź Sprawiedliwy Wydział Kryminalny, czy jakiś SOS ekipy WAK. Ludzie, to jest taki sam shit, to jest wszystko to samo, tam nie ma ziarna prawdy w tym serialu i bardzo żałuję właśnie, że nie mogę na YouTube'a wrzucić tamtego. W ogóle coś, nie wiem, czy kamerka? To jest wszystko to samo, ja wiem, ja oglądałem te seriale, ja mam takie swoje guilty pleasure, że jak wyjeżdżam do Turawy, często robię z tego relacje na Instagramie, jak jadę do Turawy, do moich rodziców, no to wtedy sobie oglądam to, bo ja nie mam telewizji w domu, ja mam tylko, wiecie, Netflixa, HBO, tam Disneya i tak dalej, bo nie potrzebuję telewizji, jak chcę sobie poczytać, jak chcę jakieś wiadomości i dostęp do informacji, to sobie wchodzę na jakiś serwis informacyjny i czytam, zresztą robię to codziennie rano, a telewizja jest tylko i wyłącznie służy mi do pracy przy kanale. Znaczy telewizja w sensie telewizor, o, źle powiedziałem, że telewizor służy mi właściwie tylko do pracy przy kanale i oglądaniu tego, co akurat chcę obejrzeć. Czyli no, ja sobie dobieram treści, którymi gdzieś tam się sycę, ale tak, jak wyjeżdżam do Turawy, do moich rodziców, to wtedy sobie oglądam takie rzeczy, szczególnie na kacu albo szczególnie po pijaku, bo tego się inaczej nie da oglądać, jak dla mnie. I no umówmy się, mam z tego <laughs> srogą bekę, a czasami się łapię za głowę, co oni tam pieprzą za głupoty. No nie wiem, ja wam gdzieś wrzucę ten odcinek, może na Facebooka, nie wiem.
Nie wiem.
Bo nie mam w sumie innego takiego konta. No na TikToka nie wrzucę, bo jest za długi, na Instagram <laughs> też nie wrzucę, bo jest za długi. Dam wam znać, coś wymyślę, albo dajcie mi znać w komentarzach, tak jak powiedziałem. Więc nie ma to nic wspólnego z prawdą, albo bardzo mało. I te seriale są złe na każdym możliwym etapie. Jeżeli chodzi o takie merytoryczne przygotowanie ze strony policyjnej, ja tam słyszałem, że jacyś konsultanci są, no to robią, nie wiem, to płaccie im połowę mniej, albo w ogóle im nie płaccie, bo przepłacacie ewidentnie, jeżeli tam są jacyś konsultanci, w sensie prawdziwi policjanci. A jak im płacicie i nie korzystacie z ich rad, to też im nie płaccie, bo to jest bez sensu, tracicie tylko sianko. Nie wiem, tam sobie zróbcie dwa odcinki więcej, może więcej zarobicie. To jest pierwszy aspekt. Wiarygodność, no jest zerowa. Rzeczy, które się tam dzieją, jakieś przesłuchiwania, na przykład to, że patrolówka prowadzi jakby wszystkie czynności przy danym zdarzeniu od początku do końca, przesłuchuje świadków, jedzie na miejsce zdarzenia, zabezpiecza ślady, stawia zarzuty, tam no, jaja po prostu niesamowite. Przez grę aktorską, no jest żenująca jest gra aktorska w tych takich paradokumentach, to jest po prostu jakiś dramat. Ja nie wiem, skąd oni biorą tych ludzi, znaczy wiem, no z jakiegoś tam castingu i z przypadku, ale no nawet w tych głównych rolach, wiecie, mój kanał nie nazywa się Mietczyński, choć bardzo w ogóle pozdrawiam Miecia, bo uwielbiam go jako osobę i w ogóle uwielbiam go oglądać, a też jest ze Śląska. No nie jestem Mieciem, który się zna na filmach i tak dalej, ale Jeżeli coś jest tak skrajnie złe, no to ja jestem w stanie to ocenić i to jest według mnie. Jeżeli chodzi o takie rzeczy w stylu właśnie tam jacyś sprawiedliwi, czy gliniarze, czy jacyś policjanci, no to tutaj w ogóle tego nie biorę pod uwagę, jeżeli chodzi o ocenę i w kategorii <laughs> rozpatrywania tego w kategorii, że tam jakiś serial jest lepszy czy gorszy. Nie, no to jest po prostu badziew, wszystko jest badziewem, jeżeli chodzi o takie kwestie policyjne. Słuchajcie, jak się komuś to podoba, to niech se ogląda. To jest tak jak pizza z ananasem, nie? No ja nie lubię, uważam, że to jest paździerz totalny i nie da się tego jeść, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś to będzie jadł, to nie znaczy, że nie będę się kolegował z tą osobą, prawda?
Nie.
No ale swoje zdanie mogę na ten temat wyrazić. Potem są takie seriale, które też niby są paradokumentem, ale nie są aż takie złe. I tutaj właściwie tylko jeden serial taki znalazłem. Ja chyba nawet nagrywałem filmik, że oglądałem W11. Jest właśnie W11. Poniekąd przez sam sentyment do tego serialu, poniekąd przez to, że tam naprawdę grali policjanci i nie był on merytorycznie zły według mnie. Były tam oczywiście jakieś duże uproszczenia, na przykład to, że jak wysyłaliście ślady do analizy, do laboratorium, no to wtedy, nie wiem, one wam przychodziły po dosłownie godzinie, wam przychodziły wyniki, gdzie to czasami trwa tygodnie. No, gra aktorska w tym serialu też nie była na jakimś wysokim poziomie, umówmy się, tam też byli jacyś losowi ludzie, którzy grali po prostu jak lalki, ale merytorycznie przynajmniej ten serial według mnie się bronił z perspektywy czasu. Teraz jak na to patrzę, nawet sobie obejrzałem tam jeden odcinek, to nie jest to złe, da się to obejrzeć według mnie, jeżeli mówię tutaj o takiej perspektywie policyjnej. Tym bardziej, że oglądałem ten serial, kiedy jeszcze nie byłem policjantem i nie miałem nic wspólnego z policją i oglądałem ten serial teraz, kiedy już jestem w 7. roku swojej służby i trochę już o tej pracy wiem i z perspektywy policjanta kryminalnego, i z perspektywy policjanta, który pracuje na ulicy. Więc to jest taki podgatunek paradokumentu, który jest znośny. Kolejna opcja to są seriale zagraniczne. I takie seriale zagraniczne to na przykład Southland, zajebisty serial, The Wire, mega zajebisty serial. Są też fajne takie komediowe seriale, jak na przykład Brooklyn Nine-Nine, więc tutaj ten wybór jest naprawdę duży i to jest taki serial typowo policyjny, pokazuje to z perspektywy policjanta i z perspektywy całej organizacji, jaką jest policja. I muszę was zaskoczyć, jeżeli obejrzycie sobie Southland, to naprawdę analogii jest tyle do polskiej policji. Tak też mówię już z perspektywy mojej zawodowej, że aż się łapałem za głowę, kurde, to tak gdzieś też się tak robi, tak się mówi do ludzi, to gdzieś też tak to podobnie wygląda, ta praca jest tak podobna, więc polecam wam zdecydowanie, ale mówię, to będzie na jakiś top 5. A teraz mi się w ogóle przypomniało, że jeszcze tam był właśnie w tym zbanowanym moim odcinku był jakiś motyw jakiegoś tam zabójcy ze wschodu, porwań ze wschodu i ten chłop w ogóle grał jakiegoś Ukraińca czy Białorusina. Nie wiem, może naprawdę był Białorusinem czy Ukraińcem, ale też było takie tragiczne, że jak to <laughs> sobie przypomnę, to mi się aż... Chciałem powiedzieć włos na głowie jeży, ale to w mojej... Akurat u mnie to jest niemożliwe z przyczyn technicznych. No oczywiście jak miałem nagrywać teraz Fragment sponsorowany, to musiałem sobie kamerę poruszyć. No więc już chyba oficjalnie chwila dla sponsora. Jeżeli wy chcecie zminimalizować szanse, żeby właśnie jakiś gangster czy bandzior ze wschodu wbił wam na waszą przeglądarkę, w waszą historię przeglądania i tak dalej, chcecie sobie po prostu zagwarantować trochę większe bezpieczeństwo waszej bytności, waszego przebywania w internecie, to zapraszam do rozwiązania firmy NordVPN. Więc jeśli chcecie zmienić swoją geolokalizację, albo jeśli chcecie niejako występować z terytorium innego państwa w sieci, na przykład żeby mieć dostęp do treści, które nie są dostępne w waszym regionie, w waszym kraju, no to NordVPN wam to umożliwia. Nie mówię tutaj tylko tego po to, żeby chronić się przed jakimiś gangsterami, tylko po prostu, tak jak powiedziałem, czysto pragmatycznie, żeby swoją geolokalizację zmienić po to, żeby mieć dostęp na przykład do materiałów jakichś fitnessowych, do których ja często wracam, posługiwałem się już tym przykładem, no ale jak dla mnie jest on taki najbardziej jaskrawy i naprawdę często z tego korzystam, na przykład do stron innych departamentów, czy na przykład do stron innych służb spoza naszego kraju, na przykład SEAL Sweek. Ja tam znajduję jakieś plany treningowe, jakieś rutyny treningowe, a klikając w ten link, który Wam się tutaj wyświetla, czy właściwie wpisując ten link, a klikając w link, który będzie w opisie, dostajecie ode mnie i od Nord kozacki rabat, praktycznie kompletnie bez ryzyka, bo macie 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, jeżeli produkt od Norda Wam się nie spodoba. Dobra, wracajmy do mojego zdania na temat seriali policyjnych. Mówiłem na początku, jaki serial policyjny polski według mnie jest absolutnie najlepszy, jest kozakiem nie do pobicia i nigdy już chyba nie powstanie żaden lepszy serial policyjny, to jest Pitbull. Słuchajcie, to jest serial, który mogę polecić absolutnie każdemu, no może nie dzieciom, no bo tam są mocne takie momenty. Jest pokazana praca policyjna, która jest nie do końca zgodna z ogólno przyjętymi <laughs> standardami, że tak powiem, ale jest skuteczna, w filmie przynajmniej.
No, a teraz już wiesz, gdzie jest barykada?
No są momenty jakby takiej absolutnie brutalnej przemocy, bardzo mocny język, no jest jakieś tam obcowanie płciowe pokazane, więc no nie jest to absolutnie serial dla dzieci, to jest chyba ostatnia grupa społeczna, której bym polecił ten serial, ale generalnie jeżeli chcecie poczuć taki klimat, taki ciężki, mokry, brudny klimat policji lat 90., początku lat 2000, no to polecanko duże, bo podejrzewam, że tak to mogło wyglądać i tam gdzieś z opowieści moich starszych kolegów, którzy jeszcze pełnią służbę, to tak to wyglądało w dużej mierze. Słuchajcie, no ja to zawsze powtarzam, praca w policji to nie jest bułka z nutellą, nie? Że wszystko będzie zawsze słodkie i pyszniutkie.
Pasztet zajebisty.
Albo to nie jest praca w aptece, że wszystko będzie sterylnie czyste. No niestety, czasami, no nie, słuchajcie, wy nie obcujecie z kwiatem społeczeństwa i niestety, ale czasami trzeba różnymi metodami gdzieś tam dotrzeć do tych ludzi, różnym słownictwem, nie wiem, różnym tonem.
Nie będę tutaj się rozwodził na ten temat z oczywistych względów, ale jeżeli ktoś chce sobie naprawdę taki realny serial i może nie realny, ale autentyczny serial, teraz już z takiego typu pracy i z takiego podejścia do pracy zostało albo nic, albo bardzo niewiele, szczególnie w dużych miastach. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć autentyczny serial o policji, niekoniecznie aktualny, ale autentyczny, to obejrzyjcie sobie Pitbulla. Gra aktorska mega. To kręcenie z ręki zajebiście wpływa na klimat. Filtr na kamerze jest zajebisty. Nawet to jest właśnie fajne. No i mówię, dobór dialogów,
Znajdzie się, nie jest dzieckiem. A co taki pewny? Bo ma taką dużą głowę.
taki brud, taka lepkość tego policyjnego świata tamtych lat. Wiecie, takie jeszcze te stare malowania na komisariatach czy na komendach, siedzenie przy wiatraku, brak klimatyzacji, ci policjanci są tacy uklejeni od tego ciepła, te klamy się grzeją po prostu przy dupach im. No niesamowity klimat, naprawdę. Nie znajdziecie lepszego serialu policyjnego na ten moment i myślę, że nie znajdziecie już nigdy lepszego serialu takiego policyjnego polskiego, ale są też fajne seriale takie policyjne polskie, o których pewnie nie wiecie i o tym będzie inny odcinek na 100%. Zrobię takie top 5 seriali policyjnych w Polsce, oczywiście wyłączając te wszystkie paradokumenty, które są totalnie denne, o których wspominałem, tego się tam nie spodziewajcie, to będzie o naprawdę spoko serialach policyjnych, które według mnie gdzieś tam są autentyczne. Dajcie znać, jakie wy macie przemyślenia odnośnie paradokumentów policyjnych, dajcie znać, jaka jest wasza topka, jeżeli chodzi o seriale policyjne. Pamiętajcie o promocji od NordVPN. Trzymajcie się i hej!